Cześć, siemka, z tej strony Kuba jeden Kuba i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie odsysacz dymu lutowniczego. Gdy na przykład z lutownicy leci nam dym i to nas tak strasznie szczypie w oczy, to wtedy można sobie zrobić taki odsysacz. My go samodzielnie wykonamy, można go kupić. A więc tak, ja go zasilę, ja to wykonam go z wiatraczka od komputera i pudełka głównie oraz jeszcze tutaj zastosuję może do niego włącznik, żeby, żeby było elegancko. Zasilę go na zasilacz od komputera. Ja teraz go odpalę i sprawdzimy, gdzie tutaj jest prąd faktycznie w tym kablu Molex. Trzeba to, trzeba to sprawdzić, bo ja szczerze nie wiem. Sprawdzę na początek dwa pierwsze kable. Ustawię tutaj na dwadzieścia wolt. O, mamy tutaj minus dwanaście wolt w tej chwili. Podłączę je teraz na odwrót dla upewnienia się, czy będzie dwanaście. Tak, dwanaście wolt. Ja już znalazłem te dwa kabelki. Jest to, mogę wam powiedzieć, żółty i pierwszy czarny. Nimi możemy zasilić nasz, nasz wiatraczek. Te same dwa kabelki idą oprócz do kabla Molex do jakiejś tutaj innej wtyczki. Ja teraz wyłączyłem zasilacz, żeby nie zrobić zwarcia. Odetnę je, bo one nam się tutaj przydadzą. I tymi dwoma kabelkami powinniśmy móc już zasilić nasz zasilacz, yy, znaczy wiatraczek. Teraz zajmiemy się sprawdzeniem tego przycisku, jak on działa. Ustawię sobie multimetr tutaj na pomiar diod. On sprawdza, czy przepływa prąd przez kabel i czy przez diodę. Gdy na przykład przydaje się to tryb do sprawdzania bezpieczników. Gdy zapika, znaczy, że bezpiecznik działa, gdy nie, znaczy, że nie. Przyłożę w tej chwili do dwóch złączy. Nie działa. Przestawię w takim razie ten pstryczek. Przyłożę. No, przestawił mi się. Jak widać, działa. Prąd płynie, czyli mamy już zlokalizowane dwa piny. W ten i w ten wepniemy. Będziemy korzystali tylko z tego włącznika, ten drugi będzie nam tutaj niepotrzebny. Teraz wiatraczek. Obcinamy sobie tą końcówkę, która jest tutaj w nim. W tej chwili opalamy kable.
Jeśli to zauważyliście, to słusznie, ponieważ wentylator nasz ma trzy kabelki. W, yy, zasilać, zasilać będą mogły go tylko dwa, bo trzeci jest zbędny. Ja obstawiam, że to jest czarny i żółty. Trzeba to sprawdzić. Odpalam w tej chwili zasilacz. Mam tu już obrane dwa kable od zasilacza. Sprawdzimy teraz, czy nasz wiatraczek zacznie się kręcić po podłączeniu tych kabelków. Nie, a w drugą stronę też nie. A więc się pomyliłem, pewnie musi być któryś z, czarnym, z czerwonym kablem. Teraz podłączę czerw- czerwony z czarnym do żółtego i czarnego. A w drugą stronę. Jak widzimy, nasz wentylator zaczął się kręcić, czyli, czyli działa. Te dwa kabelki trzeba połączyć. Czarny z czarnym, a żółty z czerwonym. W tej chwili żółty kabelek od wentylatora możemy odciąć. Żółty jest nam tutaj zbędny. Nie będziemy z niego korzystać. Dla estetyki użyjemy takich właśnie złączek. Jeśli komuś chce, chce się te kable razem skręcać, to proszę bardzo. Ja użyję takich oto złączek. Wkładamy jedno w drugie, jest połączone, bo zasilacz będę używał także do innych projektów, także to się nam z pewnością przyda. Końcówki te zarobiłem na obydwu końcach kabli z zasilacza. Teraz zajmujemy się mocowaniem e, kabli do włącznika. Jeden z kabli od wentylatora mocujemy do włącznika i dalej wyprowadzamy następny. Ten czarny zostawię bez zmian. Teraz za pomocą cyrkla odmierzamy odpowiednie informacje, tak aby za chwilę móc przerysować to na karton. Z pomocą noża wycinamy dziurę tutaj na nasz wentylator. W tej chwili za pomocą kleju na gorąco przyklejamy nasz wiatraczek do obudowy od, od środka. Od góry nam powinny wystawać tutaj dwa kabelki, tak jak mi. Dodatkowo za pomocą kleju na gorąco przyklejamy nasz włącznik. Żółty kabelek, czyli ten dolny, poprowadziłem, tutaj zrobiłem dziurę w pudełku. Ten czerwony niestety trzeba przeprowadzić przez obudowę, ponieważ jest on już połączony z wiatraczkiem, musiałbym go przecinać i jest to zbędne. W tej chwili mamy te dwa kabelki do zasilania. Dodatkowo żółty idzie do włącznika. Musimy je przeprowadzić przez dół pudełka. Tutaj koło włącznika to przeprowadzę i zarobić wtyczki. Teraz w tylnej obudowie musimy wyciąć tutaj wylot dymu z, nasz, z naszej lutownicy.
W taki sposób tak on ma wyglądać, bo którędyś musi ten dym w końcu nam wylatywać. Tak prezentuje się nasz gotowy odsysacz dymu lutowniczego. Tutaj mamy włącznik do niego, który może się jeszcze do końca nie trzyma. Zaraz go tutaj, o, wcisnę, dobra. Mamy tutaj włącznik. Jeden kabelek niestety idzie przez górę, ale taka niewygodność to praktycznie żadna. Tutaj mamy dodatkowo dwa kabelki oraz wiatraczek. Czas na prezentację. Nas, nasz odsysacz jest gotowy. Jest teraz przycisk wyłączony, tutaj jest wszystko połączone. Jeszcze dodatkowo na izolację zakleję e, któreś z tych portów, żeby, żeby się nie zwarły, bo przed chwilą już zrobiłem zwarcie, nie chciałbym tego powtórzyć. No dobra, i uwaga, pstryk! I nasz wentylator się kręci. Żeby wam to lepiej pokazać, to ja może tutaj zademonstruję na płomieniu z zapalniczki. Widzicie, jest on, idzie on w tamtą stronę, ponieważ wiatr, wiatr go spycha. Tutaj w tą, tędy wylatuje powietrze, dlatego zobaczycie, że yy, będzie zdmuchało nasz płomień. O, widzicie? Wszystko działa. Tędy faktycznie sporo tego powietrza leci, można też tak jak wentylator można używać. Odsysacz działa. To by, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Zobacz inne odcinki na moim kanale. Na pewno Ci się spodobają.